Cześć widzowie! Dzisiaj zaczynamy naszą zabawę w Brookhaven. Rozejrzymy się po okolicy, zobaczymy, co się tutaj dzieje, co jest ciekawego w tym mieście i co można tutaj robić. To mój pierwszy dzień w tym mieście, więc mam nadzieję, że dacie mi jakieś wskazówki, co ciekawego można tutaj robić. To co widzowie, zaczynamy! Dzień dobry widzowie! Nie, wstawaj, nie wygłupiaj się. <laughs>
<laughs> Czekaj, o! Tak, na początek odcinka, tak, o, pyk.
Tak jest, zaczynamy bardzo imprezowo. Up, up, witamy w Brookhaven. To jest pierwszy dzień w tym pięknym mieście. Towarzyszy mi ten oto wcale nie futrzaty Hogaton. Ho.
Witam, witam, dzień dobry. Chciałbym tylko powiedzieć, że różnica wzrostu to niczym w prawdziwości. Co?
Wcale nie.
Co to znaczy, no.
<laughs> To jest pierwsza nasza wizyta tutaj. Odwiedzimy, zobaczymy, co się dzieje w tym mieście, co tu można robić. Widzę, że są tu huśtawki. Chodź, zrobimy konkurs, Hogaty. Kto się wyżej rozbuja.
Dobra, dobra, idę. Idę. A, ja kiedyś tak się bujałem, proszę cię.
Ja kiedyś też i rozbujasz się tak super wysoko, a potem wyskoczysz.
To ja tu... O kurczę, nie umiem. <laughs> Nie umiem.
Pato! Pato!
Ty, okrążenie robisz, co jest?
Uhu!
Ej, ja tu pierwszy raz gram, czuję się...
Wow.
Oho, oho, oho. Dobra, do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu.
Uhu.
I skaczemy, kto przeskoczy fontannę, tak?
Wow. Można spróbować. Ja doskoczyłam dotąd.
A jak się skacze?
Spacją.
Uuu! Dobra, też już umiem dookoła. O, dobra, i...
A, słabo, ja doskoczyłam dalej.
Ta przecież widziałem, że tutaj ostałaś.
No bo się...
Jakie dalej?
What?
Nie, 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 nie wierzę, nie wierzę. Dobra, jeszcze raz.
Jejku, kamera wariuje, powiem ci, kamera wariuje, nie wiem, gdzie patrzę.
Ej, ale tutaj faktycznie zawody, skoki narciarskie normalnie można zrobić na takiej huśtawce.
Uuu.
Bez kitu.
Uuu.
Dobra, dawaj do podbity.
Uhu. O! Kurde, coś mi nie wyszło. Powiem ci, że strasznie mi kamera wariuje.
Dobra i...
Ojej, gdzie ty poleciałeś? O, tu jesteś.
Kawałek dalej. Patrz.
<laughs> No, kawalątek.
Patrz. Weryfikacja VAR.
Kawalątek.
Trochę dalej. Dobra, idź tam. O, płaczę, płaczę, przegrałam.
Dobra.
Dobra.
Zobacz to, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
<laughs> Co tu się robi?
Up.
Warning danger.
Uuu.
Trzeba...
Uuu, jak wysoko.
O! Wow!
Uhu, siu.
Ty, kto wyżej? Kto wyżej? Okej. Czemu mnie tu nie Halo, proszę mnie podbić jeszcze wyżej.
No widzisz, nawet nie potrafisz się odbić.
Ja znowu chcę tak wysoko.
Jaki frajer, nie wierzę.
Może im więcej osób... O kurczę, im więcej osób, może tym wyżej. Ej, drzewo! To drzewo nie istnieje tak naprawdę, chyba.
Siup.
Wiesz, że możesz tutaj sobie...
<laughs> Ej!
<laughs>
Zostałem na wózek zgarnięty, co jest?
O, widzę, że już się zakumplowałeś tutaj z kimś.
Co? Tak, już zmieniam znajomych tutaj na serwerze.
No nieźle. Wystarczyły 3 minuty i już mnie porzucasz, tak?
Tak, zmieniam znajomych. O, ja sobie tutaj siedzę od teraz.
Dobra, chodź na deskorolki.
A skąd masz deskorolkę?
Tutaj jak masz animację, to tam masz pojazdy też.
I znowu mnie ukradli!
<laughs>
Dobra.
Wywieźć cię chcą.
Na deskorolce? Dobra, o tak o, pyk.
Tak jest, chodź pozwiedzamy troszkę miasto.
A jak trik zrobić jakiś na deskorolce?
To nie jesteś jeszcze za słaby na robienie trików.
O kurczę, dobra, dobra.
Chodź, oprowadzę cię.
I co to jest? Co tu w ogóle jest na tym Brookhaven?
No właśnie, co tutaj mamy?
To jest miasto jakieś.
To wygląda jak szpital. Tutaj po lewej mojej stronie, tak.
To po lewej? Okej.
Emergency. Więc jak się przewrócisz na deskorolce, to cię tutaj będę mogła przywieźć.
Hop, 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 hop.
Dobra. Tutaj jest straż pożarna, tak zwane fire station.
Dobra. Fire Station, a obok jest ratusz tak zwany Town Hall.
Dokładnie tak. Tutaj można sobie...
Czy dobrze czytam? Ale dobrze czytam?
Town Hall, no ewidentnie tak.
Town Hall, no.
Town Hall. Tutaj coś się zadziało, czy tutaj był jakiś wypadek autobusowy? Co tutaj tak się stoją dziwnie, krzywo?
Halo, a to znaczy to jest jakiś taki kamper fajny bus. A mogę zabrać?
Myślę, że możesz, kto ci zabroni.
Dobra. Siadam do środka. No niby mogę, ale chyba nie potrafię jeździć czyimś pojazdem, mam wrażenie, że to...
No nie masz prawa jazdy jeszcze, wiesz?
No może tak, może tu trzeba zrobić. Faktycznie jest taka szansa.
Tutaj mamy salon gier, tutaj mamy lody, tutaj mamy klub.
Okej.
Można sobie zrobić też fryzurkę i pazurki.
Mhm. Ale tu jest napisane nawet, kiedy on się otwiera i kiedy jest zamknięty.
No tak. No bo po co komuś, wiesz, o 3:00 w niedzielę klub otwarty?
O.
Jak ludzie o tej porze to jedzą rosół i oglądają familiadę.
Ej, wiesz, że można wejść na kamery do ludzi, zobaczyć, co w domach robią?
No tak, można. O, tutaj można zobaczyć.
Popatrzcie. Home. I widzę House 11.
Jakaś impreza, no.
Ale czemu ja mam House 11 owned, że ja go posiadam i tam ludzie jacyś są?
Nie, że on jest już wykupiony przez kogoś, że ktoś go posiada.
A już w posiadaniu. O, 12 też ktoś jest, okej, 13 też, 14, 15, jaka chata.
Bo tu jest ograniczona ilość parceli. No, może kiedyś kupimy sobie swój dom. Myślisz, że uda nam się kiedyś dorobić takiego czegoś?
To, proszę bardzo, to zarabiaj, to kupisz i ja się wprowadzę chętnie wtedy.
Ta, no tak, to dobrze, nie?
O, a tutaj jest Brookhaven Apartments, więc zgaduję, że tutaj może mieszkanie można sobie kupić. O,
Ale też, gdzie jesteś teraz?
na górze wszedłem tutaj do klatki schodowej.
Tu gdzieś można chyba kupić faktycznie mieszkania. Penthouse jest nawet.
Gdzie jesteś?
Jest jedno mieszkanie, do klatki schodowej wszedłem, no.
A tu, dobra, mam cię, widzę, widzę, widzę.
Tu witam. Klatka Brookhaven Apartments.
Jest też motel, możesz sobie pokój wynająć.
O, no to by się przydało, bo ja nie mam gdzie przenocować w ogóle.
To chodź, zaprowadzę cię, bo ja sobie wynajęłam wcześniej.
A gdzie... No właśnie, gdzie ty teraz mieszkasz?
Chodź tu, chodź, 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 pokażę ci motel.
Dobra, burgerek jakiś. A może chciałbym sobie zjeść coś?
No spoko, spoko. No to potem, spokojnie, najpierw się trzeba zameldować, a potem cię wezmę.
<laughs> A potem.
Potem na lody pójdziemy, chodź.
Dobra, dobra, idę, idę. Biegnę, no.
I tu jest, proszę pana, motel, trzeba się zameldować.
Uuu. A tu szybciej. O, jesteś.
Tak, jestem, hej, miałeś się zameldować w hotelu.
Witam. No to dobra, no już sprawdzam w takim razie, jak to tu wygląda, no.
Chodź, chodź.
To można tutaj, tak, wybrać sobie pokój któryś.
Są pokoje, tak.
To ja może sobie wybiorę taki blisko schodów, żeby w razie czego móc szybko, szybko wyjść.
Dokładnie, ten tutaj polecam. Słyszałam, że tutaj jest fajny widok i ogólnie nie ma karaluchów. Tak słyszałam.
No to bardzo dobrze, dobra. To ja właśnie wybrałem sobie, okej. Proszę bardzo.
Uuu.
Nawet się jest napisane, że to mój.
Ulele.
No, dzień dobry, witam. To jest...
Ulele.
A tu jak na pokój hotelowy, czy tam motelowy, to całkiem niezły standard mają.
Ale masz kanapę. Upupu.
Kurczę, lepiej niż u mnie w mieszkaniu.
<laughs>
<laughs> Tutaj jakiś telewizor wielgachny w ogóle.
Ty, jakiś taki safe tu masz nawet. Klik, klik.
Uuu. A to można okraść?
No to jest twój pokój, to co ty chcesz okraść?
O! Pieniądze!
<laughs>
Chcesz trochę?
Chcę trochę, daj.
<laughs> A, nie ma, nie ma.
O.
Zamknij safe. Ej!
Haha! <laughs> Idę wydać. Uhu!
Okej, niedobrze, niedobrze. Niedobrze, dobra, ja sobie tutaj...
Nie ma kasy.
Jaka łazienka!
Jaki masz prysznic, ziom!
No, bez kitu. Ej, ale to jest w ogóle fajna łazienka. Mieć tak, taki giga prysznic, mieć wannę i jeszcze mieć jakby
Uhuhu. Turu, tururu, turu, tururu, turu, tururu, tururu.
zamknięty kibelek tutaj. Ej, niezłe, niezłe. Całkiem niezłe, faktycznie.
Proszę nie patrzeć, ja się kąpię.
O!
Tururu, tururu,
Dobra, nie patrzę, nie patrzę. Ja ręce sobie myję tylko w takim razie.
tururu.
Dobra, wychodzę.
O tak, pucu, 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 pucu.
Wychodzę stąd. Cyk, dobra. Wyłączam światło.
Tak, nie oszczędzamy energię.
Wychodzimy. Proszę wyjść.
Idziemy zwiedzać dalej. Chodź tutaj schodami w dół.
A ja chcę... Ale ja muszę zamknąć, przepraszam.
A to dobrze, no zamknij sobie.
Na chwilę. O, cyk.
Ja tutaj będę czekać na zewnątrz, tak.
Zamknięte. Ja teraz mogę co? Mogę sobie jakby Uuu, mogę też zasłonić, żeby ludzie nie widzieli.
Ło. Tak?
Widziałaś to? No tak, patrz tu.
Poka.
Pyk.
Nice!
Odsłaniam, zasłaniam. Można, aha, muzykę włączyć za Robuxy, no to nie. Kamerę mogę włączyć. House Security Cams. A, bo tu chyba można się włamywać ludziom do domów.
To trzeba będzie też przetestować. Dobra, jeszcze ja muszę wynająć swój pokój może też, nie?
No właśnie, no bo gdzie jest twój pokój?
Ja nie mam.
No to wynajmij, ja sobie zobaczę jeszcze tutaj.
Może tutaj koło ciebie sobie wynajmę, co ty na to?
No to proszę bardzo, no zapraszam, zapraszam.
O, muszę sobie wybrać, jaki chcę wystrój. Może nie będę brała takiego jak ty, wezmę sobie jakiś inny.
House color. No może inny. Ja wziąłem ten po lewej taki.
Taki z zielonym, nie?
Pff, <laughs> może? Nie wiem.
Okej, to moja chata, zapraszam, zwiedzamy. Uhu.
Dobra, już idę.
Panie Hogatowski, nie rób tam żadnych skoków, tylko chodź.
<laughs>
Zobacz, jaką mam chatę.
Okej. Dzień dobry, witam.
Proszę, o, dwa łóżka mam.
Dzień dobry. O kurczę, dwa, no to jak w motelu, no faktycznie teraz, w tym momencie.
I patrz, działa mi telewizja.
Uuu. Ale masz mniejszy telewizor. <laughs> Ha, typowo kotki oglądasz, no. To w ogóle mnie nie zdziwiło. Dobra, mogę twój safe otworzyć? Chyba nie mogę.
Nie możesz, ale mogę ja otworzyć tobie, proszę. Zobacz, ile mam hajsu.
Dobra.
Haha, już nie. <laughs> Pa, o. O.
<laughs>
Ty. Czekaj chwilę, hono do mnie. Ho do mnie.
Dobra, schowałem się, nie ma mnie.
Gdzie się podział ten niedźwiedź, ten Piotr Hogatowski? Halo, panie Hogatowski.
Nie ma mnie.
Nie ma go, może pod prysznicem. Ty, mogę się kąpać w swoim prysznicu faktycznie. W twoim nie mogłam.
No, nic dziwnego w końcu, to mój prysznic.
Ej, gdzie jesteś, bez kitu? Byłeś tu gdzieś przed chwilą.
Ja się ukryłem.
Gdzie jest Hogatowski? Czy ktoś go widzi? Ale wyszedłeś z mieszkania? Czy cały czas jesteś w mieszkaniu?
Nie no, w mieszkaniu jestem cały czas.
Ty, jaja se robisz teraz. Gdzie jesteś?
No nie, jestem cały czas w mieszkaniu.
Pod biurkiem nie ma.
Nie ma.
A, <laughs> ojeju, tu stoisz.
<laughs>
<laughs> Nie widziałam cię kompletnie. <laughs>
Ale wcześniej byłem tutaj, o.
To cię widziałam, tak, ale zignorowałam.
A.
O, mogę umyć rączki.
Okej.
A mogę... Mogę też kąpiel w wannie. Dobra, chodź do mnie na chwilę.
<laughs> A teraz masz moją kryjówkę?
Gdzie wlazł tym razem?
Teraz mnie znajdź.
Okej. Okay.
Nie ma go w szafce. O, ale wzięłam sobie czekoladę.
Nie ma mnie w szafce.
Nie ma cię za fotelem.
Nie, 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 to zimno.
Ale zostałeś w mieszkaniu cały czas.
Zimno, tak, ja jestem cały czas w mieszkaniu. Zimno, mróz.
Czy teraz trochę cieplej?
No, cieplej. Tak, cieplej. Już jest bardzo ciepło.
Ty, no nie wiem, pod prysznicem cię nie ma.
Czy mnie widzisz? Nie ma mnie, tam zimno, zimno.
W szafie cię... Oho, widzę cię! Wyłaź z mojej szafy, gagatku!
<laughs> Tam jest wejście na strych.
Ta, dupa nie strych. Chodź, podejdź do mnie na chwilę.
Dobra, witam. O! Co jest?
Chodź, położę cię spać.
<laughs> Co jest? Ała, ała, ała!
<laughs> Położę cię spać.
Ała, nie, wyskakuję stąd.
<laughs>
Nie ze mną takie numery. Zamykam cię tu.
Dobra.
O, dzwonię do ciebie.
O, zamykamy chatę.
<laughs> Ciekawe, kto to dzwoni.
Zasłaniamy fotel. Jakiś prankster dzwoni dzwonkiem i ucieka.
<laughs> A wiedziałaś, że tutaj w tym motelu mamy basen? Patu, ho!
Siup.
I to całkiem niezły basen.
Nice. Taki dosyć głęboki nawet i woda czysta, nic tu nie pływają żadne farfocle.
Dobra. Okej, no to fajnie tak na start w sumie gdzieś się tutaj usadowić. Mamy już mieszkanie, tak? To jest taka podstawa.
Tak jest.
To teraz trzeba będzie znaleźć pracę. To jest rzecz, która się na pewno przyda.
A po co komu praca? Chodźmy na lody, co ty na to?
<laughs> Można pójść.
Przy okazji sprawdzimy, czy w lodziarni może mają jakieś miejsce do pracy.
O, taki jestem bogaty. Pyk.
Jak robisz rzucanie kaską?
F. No, rozrzutni jesteśmy w tym momencie, można powiedzieć.
Uhu, ziup, ziup. Dobra, nie ma co marnować kaski, chodźmy dalej. Jak myślisz, gdzie mogłabym pracować? Co byś mi zasugerował? Gdzie powinnam iść zapytać o pracę?
Ja myślę, że powinno się tutaj, o, zacząć. Jest bardzo blisko twojego miejsca zamieszkania.
W burgerowni? A tak mówisz, bo chcesz, żeby ci burgera ktoś zrobił.
Myślę, że mogliby cię przyjąć, a ty byś mogła zrobić burgerka wtedy dobrego.
Dobrze, halo, jest tu kto?
Dzień dobry, chciałbym zamówić coś.
A nie ma tu nikogo.
Chciałbym zamówić, chyba nie można.
Halo, może to jest samoobsługa?
No, samoobsługa, właśnie sobie wziąłem take out. Chyba przygotowali dla kogoś. Dobra, zabieram i uciekam.
Dobra,
<laughs> Pozdro. Nie złapią mnie.
chodź tu, złapię cię. Jestem szybsza niż ty.
Nie?
Jestem, no zobacz, dogoniłam cię.
No nie. O Jezu!
Dogoniłam. <laughs>
Dobra, tam ściana była. Dobra, uciekamy, uciekamy.
Ale gdzie ty biegniesz?
I tutaj co są?
Tam są osiedla mieszkalne, tak.
Tutaj są domy już, tak? Uuu, tu jakaś droga podziemna jeszcze. A ja bym chciał zobaczyć właśnie...
O, a chodź, wezmę cię na przejażdżkę metrem może, ale to może później.
To może kiedy indziej metro. A ja bym chciał zobaczyć, czy możemy do kogoś wejść jakby do domu. Jest chyba na kłódkę zamknięte.
Zamknięte jest, trzeba zadzwonić dzwonkiem, no kulturalnie.
Ej, ktoś tu przyszedł też. Ban house, roommate. Czekaj.
<laughs>
<laughs> Dobra, dawaj teraz!
Dawaj!
Na barana! Na barana gdzieś wejdziesz.
Uhu.
Może w ten sposób można tego podsadzić i wiesz, i wejdziesz gdzieś o przez to okienko na przykład na górze. A tu.
Nie, nie da się.
O, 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 o.
A dlaczego mamy się włamywać komuś do domu? Może bądźmy jak raz uczciwymi obywatelami.
No bo tak sprawdzić, że tak się marnuje trochę ten dom, no.
No dobrze, no to zaraz, czekaj. Chodź, pójdźmy dalej. Ten dom będzie po prostu naszą misją w pewnym momencie. Na razie go sobie obejrzyjmy.
No tak, żeby go okraść.
Zobaczmy, wygląda ciekawie i zapamiętajmy.
Ho! Ho!
Gonię cię! Uhu.
A <laughs> co ci się stało? To noga złamana, tak? Rozumiem.
To po tej deskorolce ostatnio.
Chyba tak. O, tu szkoła jest nawet. U, tu jest dużo jakichś jeszcze rzeczy, z tego co widzę.
Jest szkoła, jest też taki daycare, właśnie taki opieka dla młodszych dzieciaczków. Tu można nadać paczkę, jest Starbucks Coffee, księgarnia, dentysta nawet. No.
No to by się przydało. I bank, na który widziałem, że ktoś napadał na ten bank. Dzień dobry.
Dzień dobry. No.
Dobra.
O, mogę otworzyć konto w banku.
A ja bym chciał otworzyć skarbiec.
O, i proszę, i mam różową kartę.
Nie, to jest wyjście z banku.
Teraz mogę płacić.
A jak można okraść? Restricted area.
Wiesz co, ja...
Jak nacisnę, to się otworzy?
O.
Nie, to tak nie działa.
Myślę, że musisz mieć przyznany dostęp, na przykład zostać pracownikiem.
Wiesz co, nie ma pracownika, to się zastanawiam, w jaki sposób mógłbym to zrobić w sumie.
O, zgasiłeś światło?
Chyba tak. Zastanawiałem się, co robi ten przycisk wyglądający jak przycisk od włączenia i wyłączenia światła, ale nie wiedziałem, że to tak działa.
Czekaj.
Masz kartę już?
Nie chcę ci... Tak. A czy mogę ją tu jakoś włożyć?
Dobra. O, mam zieloną kartę.
Ten bankomat nie działa.
Dzień dobry. Dzień dobry.
O!
<laughs> Pa, a dosięgniesz do tej paczki?
Nie, ale zjem czekoladę. Dawaj. Ach. He. Jak podskoczę, to dosięgnę. Hop.
Dobra, z tym co możemy zrobić? Open account, dobra, to ja chcę niebieską kartę. W takim razie. I co ja mogę z tą kartą?
O, może to... O, działa bankomat.
A gdzie jakaś kasa? Jest kasa! <gasps>
Dawaj kaskę!
Jak mam ją wziąć? Nie mogę jej wziąć.
No już wzięłaś kaskę, to już nie możesz tej zabrać. Już masz za dużo pieniędzy.
A, no, żeby to...
No dobra, chyba podziękowałbym ci za oprowadzenie takie pierwsze
Okej, skoro już ci się...
po Brookhaven w takim razie.
W takim razie dziękuję bardzo za odwiedziny w mieście. I mam nadzieję, że jeszcze kiedyś wpadniesz.
Mam nadzieję, że... Dokładnie, mam nadzieję, że jakąś tutaj...
Uhu.
O! O, jak wysoko!
Gdzie poleciał? O bo!
O!
Gdzieś ty wyskoczył?
Okej! Rekord jakiś!
Uhu. O kurde, mi coś nie idzie.
Widziałaś jak... O!
Uhu.
Ale widziałaś, jak wysoko byłem?
Widziałam, zniknąłeś na chwilę w ogóle.
No. O, nieźle.
Tak jest. Łup. Dziękujemy, Hogaty, za odwiedziny. I do zobaczenia następnym razem.
Pozdrawiam. O, skaczemy, skaczemy. Kto nie skacze, ten z policji.
Łup, łup.
Hop, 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 hop.